Biskup po odmówieniu świętej modlitwy u stóp Boskiego Ołtarza zaczyna od okadzenia go. Potem obchodzi dookoła całe święte zgromadzenie. Powróciwszy do Boskiego Ołtarza, rozpoczyna nabożny śpiew psalmów i wszystkie stany hierarchii kościelnej podejmują wraz z nim świętą psalmodię. Następnie diakoni przystępują do czytania świętych tablic, po czym katechumeni opuszczają święte zgromadzenie. A za nimi opętani i pokutujący. Pozostają więc tylko ci, którzy są godni i oglądania boskich tajemnic i obcowania z nimi. Jedni z diakonów stają u świętych wrót i sprawdzają, czy drzwi zostały szczelnie zamknięte, inni wykonują pozostałe obowiązki odpowiadające ich godności. Wybrani spośród diakonów, razem z kapłanami, kładą na boski ołtarz święty chleb i kielich błogosławieństwa, podczas gdy cała wspólnota śpiewa hymn stanowiący wyznanie wiary. Teraz boski hierarcha wygłasza świętą inwokację i przekazuje wszystkim życzenia świętego pokoju, a zgromadzeni wymieniają wzajemnie rytualny pocałunek po którym następuje odczytanie imion zapisanych na świętych tablicach. Potem biskup i księża obmywają ręce w wodzie, i biskup siada przy środku boskiego ołtarza, otoczony tylko przez księży i wyznaczonych diakonów. Biskup oddaje chwałę świętym dziełom Boga, nabożnie odprawia najbardziej boskie misteria i ukazuje oczom wiernych ukryte pod świętymi symbolami te tajemnice, które z taką czcią celebrował. Po przedstawieniu w taki sposób dobroczynnych darów boskiego działania, dostępuje w nich udziału i zachęca innych, by poszli jego śladem. Po przyjęciu i rozdaniu Komunii Świętej kończy ceremonię świętym dziękczynieniem. I podczas gdy ogół wiernych zadowala się jedynie oglądaniem z zewnątrz boskich symboli, on dzięki pomocy boskowładnego ducha nieustannie wznosi się w podniosłych i inteligibilnych kontemplacjach do świętych zasad rytów sakramentalnych. Odpowiednio do swojej godności hierarchicznej i trwałej nieskazitelności, która upodabnia go do Boga.